Tym razem pełne skupienie na gospodarce Botswany, czyli co mają, czego potrzebują, co budują, z czego żyją, ile tu państwa, ile tu rynku. No i oczywiście, jeżeli diamentowa gospodarka, to siłą rzeczy trochę o diamentach. Do tego hodowla, finanse i turystyka. Krótko mówiąc, bardzo nietypowa mieszanka. Zapraszam.
Ten świat jest nasz. Odcinek 5. Botswana. Diamentowa gospodarka.
Botswana leży w Afryce subsaharyjskiej. Jak sama nazwa wskazuje, jest to obszar na południe od Sahary. Ta część kontynentu bywa również nazywana Czarną Afryką. Ponownie nazwa wszystko wyjaśnia, mieszka tu przede wszystkim ludność czarnoskóra. Jeżeli chodzi o sąsiadów Botswany, to mapa może być w tym przypadku trochę myląca. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest ich trzech. Namibia, Republika Południowej Afryki i Zimbabwe. Jeżeli przyjrzymy się nieco dokładniej, to na północnym wschodzie dostrzeżemy również niezwykle krótką granicę państwową pomiędzy Botswaną a Zambią. Także nie trzech, a czterech sąsiadów. Botswana nie ma dostępu do morza, co pod kątem naszego dzisiejszego tematu ma bardzo duże znaczenie. Wypada im dobrze żyć z sąsiadami, ponieważ jakoś ten import i eksport musi się odbywać. Botswana jest uzależniona handlowo od swoich sąsiadów. 80% powierzchni kraju to pustynie, do tego oczywiście jest gorąco i sucho, także zdecydowanie niesprzyjające warunki rolnicze. No ale są złoża diamentów, także patrząc na to chłodnym okiem, nie za ciekawie, tylko te diamenty zwracają uwagę. Zanim o rozwoju na przestrzeni lat, czyli o tym, jaką drogę przeszła Botswana, kilka słów o tym, jak to państwo zaczynało, czyli jak wyglądała prawdziwa bieda. Podkreślam tutaj słowo bieda, to nie jest teza publicystyczna, czyli coś na zasadzie gdzieś tam na świecie żyje się trochę lepiej niż u nas, to znaczy, że my jesteśmy biedni. Nie, nie, nie. Takie coś to narzekanie. Ja opowiem o prawdziwej biedzie. 66 rok. Na mapie Afryki pojawia się Republika Botswany. Jest to jedno z najbiedniejszych państw świata. Kraj powierzchniowo prawie dwa razy większy od Polski ma, uwaga, kilkanaście kilometrów dróg. Kilkanaście.
Pytanie, jak podróżować w takich warunkach? Cytuję przykładową relację. Pokonanie kilkuset kilometrów zajmowało nam kilka dni. Spaliśmy po drodze. Mieliśmy ze sobą garnki. Trzeba było gotować. Botswana w przeciwieństwie do innych państw nie odziedziczyła żadnej infrastruktury po czasach kolonialnych. Linii kolejowych też prawie nie było. Co druga osoba w państwie nie umiała pisać i czytać, a to dlatego, że szkół de facto również nie było. Tylko garstka osób posiadała wyższe wykształcenie. Zdobywano je za granicą, ponieważ uczelni wyższych w Botswanie nie było. W takim razie co tutaj było? Susze, powracający problem głodu, deficyt wody pitnej i społeczeństwo, które w ponad 90% mieszkało na wsiach. Tak wyglądało jedno z najbiedniejszych państw świata w połowie lat 60. XX wieku. To bardzo ważne pod kątem dzisiejszego tematu, dlatego należy zapamiętać, z jakiego poziomu startowała Botswana. Dzisiaj to państwo wygląda zupełnie inaczej. Niestety ciężko wizualnie zaprezentować skalę tej transformacji, ponieważ w tym kraju mieszka tylko ponad 2 miliony mieszkańców, a sama stolica liczy ich mniej niż 250 tysięcy. Nie uświadczymy tu panoramy złożonej z drapaczy chmur czy nowoczesnego metra i szybkich kolei. Wygląda to dosyć zwyczajnie. Drogi, chodniki, oświetlenie, sklepy i domy. Tyle, że to jest Afryka subsaharyjska. W innych państwach regionu są spore problemy z taką zwyczajnością. Za moment wrócimy do końca lat 60. i do genezy fenomenu Botswany. Najpierw mimo wszystko tradycyjny przegląd wizualny. Z tym, że tym razem z pewnymi zastrzeżeniami. Po pierwsze, to nie Azja Południowo-Wschodnia. I po drugie, pamiętajmy, że kilka dekad temu nie było tu właściwie nic.
W końcu pojawił się bodziec do rozwoju, czyli odkrycie złóż diamentów. Kraj obiegła informacja, tak, są diamenty. Rewelacja. Ale. No właśnie, czy w takiej sytuacji można mówić o jakimkolwiek ale? W końcu odkryto złoża diamentów, a to oznacza ogromne pieniądze. Wszystko się zgadza, ale te diamenty trzeba jeszcze wydobyć. No a później zaawansowana obróbka techniczna, czyli między innymi kruszenie, płukanie, cięcie czy szlifowanie. Może nie brzmi to zbyt skomplikowanie, jednak to tylko pozory, to bardzo trudne, precyzyjne zajęcia. Także nie wystarczy, że złoża diamentów są. Trzeba mieć jeszcze możliwości techniczne, umiejętności, sprzęt czy wiedzę, czyli kapitał. Jak już wiemy, 50 lat temu w trzecim najbiedniejszym kraju świata nie było nawet infrastruktury. A gdzie do przemysłu wydobywczego? I w tym momencie pojawia się wątek otwarcia na zagraniczny kapitał. Jak podeszli do tego w Botswanie? Metoda 50-50. W 1969 roku powstała spółka De Beers Botswana Mining Company, która w latach 90. zmieniła nazwę na Debswana. To połączenie słów De Beers i Botswana. Botswana wiadomo, natomiast De Beers to międzynarodowa korporacja specjalizująca się w przemyśle diamentowym. W drugiej połowie XX wieku była światowym monopolistą w tej branży, także jeżeli rząd miał się z kimś porozumieć, to właśnie z nimi. Układ wygląda następująco. 50% zysków zgarnia rząd Botswany i 50% korporacja De Beers. Dla porządku dodam, że przez pierwszych kilka lat rząd posiadał jedynie 15% udziałów. Jeżeli chodzi o korporację De Beers, to tutaj sprawa jest jasna, to prywatna, komercyjna firma, także ich sprawa, co robią z pieniędzmi, które zarobili. Ciekawie robi się, kiedy przyjrzymy się wydatkom rządu. Śmiało można powiedzieć, że te pieniądze nie są marnotrawione ani przejadane. Wydaje się je przede wszystkim na infrastrukturę, oświatę i ochronę zdrowia. Rząd doskonale zdaje sobie sprawę, że diamenty są filarem gospodarki i jeżeli ten motor napędowy zostałby zaniedbany, to natychmiast odbiłoby się to na kondycji ekonomicznej państwa. Zresztą byłoby to widoczne w oczach ludzi, no bo jeżeli nie byłoby coraz lepiej, to natychmiast pojawiłoby się pytanie, zaraz, zaraz, co wy tam w tym rządzie robicie z tymi pieniędzmi z diamentów? Także bardzo ciekawa sytuacja. Całe społeczeństwo na bieżąco widzi, czy jest coś z tych diamentów, czy nie. Mieszkańcy bez wątpienia dostrzegają, jak szybko zmienia się ich kraj. Jeżeli chodzi o infrastrukturę, to tutaj sprawa jest jasna, to po prostu kolejne drogi, linie kolejowe i sieci przesyłowe. Ochrona zdrowia to oprócz standardowej opieki także konsekwentna i aktywna walka z epidemią HIV-AIDS, co jest w regionie ewenementem. Edukacja to ponownie oprócz standardowych działań typu budowa nowych szkół, również dofinansowanie tych już istniejących, założonych i prowadzonych na przykład przez misje katolickie.
Tyle jeżeli chodzi o sektor publiczny i jego podstawowe zadania. Natomiast patrząc na podobne zagadnienia z pozycji wolnego rynku, warto odnotować mechanizm funkcjonowania przedszkoli. Otóż działają one na czysto rynkowych zasadach, poza zaangażowaniem państwa. Wszelkie euforyczne nastroje studzą wizyty w biedniejszych dzielnicach. Jednak to właśnie takie obrazki powinny najlepiej uświadamiać, że porównywanie Afryki na przykład z Europą jest najzwyczajniej mało zasadne. Wiele osób w naturalnym odruchu może wręcz podważać historię tego sukcesu. Kilkadziesiąt lat z diamentami, a tu dalej wysokie bezrobocie, rozwarstwienie czy biedne dzielnice. A w europejskim kraju X, który też był do tyłu, to statystyka Y wypada lepiej niż w Botswanie, więc czym się tu emocjonować? O czym my w ogóle mówimy? Pomijam już skalę zacofania sprzed kilkudziesięciu lat, biedę w całym regionie czy epidemię HIV-AIDS. Gospodarka zazębia się z wieloma innymi dziedzinami życia, a jego poziom nie jest definiowany jedynie przez wykres wzrostu PKB. Prosty przykład. Podejście do planowania rodziny. Jeżeli we wciąż biednym kraju, w biednej dzielnicy, w biednej rodzinie rodzi się 10 dzieci, to siłą rzeczy no łatwo nie będzie. Albo kwestia trwałości rodziny czy poligamii mężczyzn. Chyba nikt nie będzie się dziwił, że samotna matka czwórki dzieci ma w Afryce trudną sytuację ekonomiczną. Drogi i chodniki można zbudować bardzo szybko, ale zmiany społeczne często wymagają nawet nie lat, tylko pokoleń. Wracając do samego wyglądu tego kraju. Zdarza się, że na przykład drogi, chodniki czy parkingi nie są idealne, ale w Botswanie mają na to prostą odpowiedź. Może nie jest jeszcze jakoś rewelacyjnie, ale w innych krajach regionu tych dróg, chodników czy parkingów często w ogóle nie ma. Mówiąc o zmianach społecznych i pozycji danego społeczeństwa we współczesnym świecie, warto wspomnieć o pewnym dylemacie małych społeczności. Języki urzędowe w Botswanie to angielski i najpopularniejszy lokalny język, czyli Tswana. Posługuje się nim około 80% społeczeństwa. Do tego kilkadziesiąt innych języków. Problem w tym, że raczej ciężko będzie zdobyć świat w języku Tswana. Tym bardziej, że i tak każdy zna angielski. Z biegiem lat ograniczona geograficznie kultura topnieje w zglobalizowanym świecie. Tym razem potwierdzenie z przymrużeniem oka. Młode pokolenie pełne energii po angielsku, a w języku Tswana niekoniecznie.
You know in Setswana? Any song in Setswana?
Fire, fire, matimoni, haile matshwenyego. Fire, fire, matimoni, haile matshwenyego.
Opela le re Modimo o re file, opela.
Modimo re file sebakanyana se le motsotsonyana.
Ba bangwe ba iphihlile ge ba tswa yana. Ba bangwe ba iphihlile ba tla tswa yana.
Mieszkańcy Botswany generalnie mieli sporo szczęścia w kwestii polityków. Już nie chodzi wyłącznie o pana Khamę. Tym razem może nie twarde dane, tylko anegdota. Quett Masire, drugi prezydent Botswany, a więc następca pana Khamy, wiódł spokojne życie na przedmieściach. Prowadził hodowlę strusi. Pewnego dnia pojawili się u niego urzędnicy. Panie prezydencie, nie ma pan dobrej drogi dojazdowej do swojej posesji. Możemy ją tutaj zbudować. Co prawda tylko pan będzie z niej korzystał, no ale w końcu jest pan prezydentem. Usłyszeli: wydatek duży, a zysk prawie żaden. Jaki to ma sens, jeżeli tylko ja jako jedyny będę tędy jeździł? Nie róbmy tego. Lepiej zaoszczędzić pieniądze. To oczywiście tylko ciekawostka, jednak wskazuje na coś bardzo ważnego. Za co chwalona jest Botswana? Sprawne państwo, solidne prawo, odpowiednie instytucje, otwartość, brak zachłanności polityków, niemarnotrawienie pieniędzy, gospodarka budowana na zdrowych, rynkowych fundamentach. Krótko mówiąc, diamenty to nie wszystko. Sam fakt posiadania surowców naturalnych nie wystarczy, żeby zbudować dobrobyt. Owszem, diamenty odegrały ogromną rolę w sukcesie Botswany, jednak równie ważne było podejście do tego tematu.
Z pewnego dystansu polityczne sprawy zawsze wyglądają i brzmią lepiej niż od wewnątrz. Botswańska polityka nie jest ewenementem na skalę światową. Nie opowiadam tutaj o cudzie, o politykach, których nic tylko na rękach nosić. Pewnie, że się kłócą. Opozycja narzeka na rząd, a rząd na opozycję. Pewnie, że publiczne pieniądze wydaje się najprzyjemniej. Najlepsze samochody to te pod parlamentem, czyli rządowe. Polityka zawsze pozostanie polityką. Chodzi o to, że na przykład w rankingach mierzących poziom korupcji Botswana w zestawieniu z innymi państwami kontynentu wypada wręcz rewelacyjnie. W skali całego świata całkiem nieźle. Odrobinkę lepiej od Polski.
Jest pewien przykład, który idealnie pokazuje, że surowce to nie wszystko. Właściwie udowadnia on, że zdroworozsądkowe podejście do gospodarki jest najważniejsze. Swoją drogą jest to bardzo logiczne myślenie, no bo co nam po surowcach, szlakach handlowych albo czymkolwiek innym, skoro nawet próby wykorzystania tego potencjału będą blokowane. W Afryce Subsaharyjskiej porównuje się dwóch sąsiadów: Zimbabwe i właśnie Botswanę. Kilkadziesiąt lat temu Rodezja, bo tak nazywało się Zimbabwe w czasach brytyjskich, była jedną z najlepiej prosperujących gospodarek w Czarnej Afryce. To Rodezję przedstawiano wtedy tak, jak teraz Botswanę. Tymczasem Botswana, jak wiadomo, trzeci najbiedniejszy kraj na świecie. I co się stało w ciągu zaledwie kilkudziesięciu lat? Botswana, afrykańska czołówka, Zimbabwe, skrajna bieda. Jak do tego doszło? Można powiedzieć, że w Zimbabwe właściwie wszystko robiono odwrotnie niż w Botswanie.
Tutaj stabilność polityczna, tam zawieruchy, walki i bojówki. Tutaj reformy wolnorynkowe, tam socjalistyczne. Tutaj otwartość na zagraniczny kapitał, tam nacjonalizacja firm, kopalni i banków. Tutaj brak podziałów rasowych, tam walka z białymi farmerami. I tak krok po kroku, rok po roku, tutaj na szczyt, tam na dno. Co ważne, Zimbabwe również posiada surowce, przede wszystkim złoto. No i posiada. Tylko co z tego? Kilkanaście lat temu w Zimbabwe pojawiła się hiperinflacja, która osiągnęła tak wielki poziom, że właściwie nie do końca wiadomo, ile realnie wynosiła. W listopadzie 2008 roku podobno było to prawie 90 tryliardów procent w skali roku. Miesiąc później, w grudniu, uwaga, uwaga, 65 milionów googoli procent w skali rocznej. Jeden googol to jedynka i 100 zer. Nie dam sobie ręki uciąć za autentyczność tych danych, ponieważ różne źródła podają różne liczby. Za każdym razem są to tryliony, tryliardy czy inne googole. Z tymi googolami to już chyba ktoś przesadził. Natomiast faktem jest, że dolar Zimbabwe stał się całkowicie bezużyteczny. Mówiąc ludzkim językiem, ceny rosły dwukrotnie co 30 godzin. Oprogramowanie bankomatów nie radziło sobie z tak dużymi liczbami, a na sklepowych półkach nie podawano cen towarów. Było to bez sensu, ponieważ ceny non-stop rosły. Rząd Zimbabwe próbował ratować swoją walutę, jednak bezskutecznie. Kolejne denominacje nie pomogły. Ostatecznie dolar Zimbabwe został zastąpiony dolarem amerykańskim. Mieszkańcy korzystają też z kilku innych walut, m.in. południowoafrykańskiego randa i botswańskiej puli.
Tymczasem w Botswanie takich problemów po prostu nie ma. Na zdjęciach farma krokodyli będąca własnością Holendra, który bez przeszkód mógł zainwestować tu swoje pieniądze. Co ważne, Botswana skorzystała nie tylko na tym, że nie wywłaszczała białych farmerów i że od zawsze była otwarta na kolejne inwestycje, ale również na tym, że inne państwa regionu robiły problemy białym farmerom. To dlatego, że kiedy okazywało się, że nie mogą spokojnie prowadzić swoich interesów, na przykład w Zimbabwe, to przenosili się ze swoim kapitałem do Botswany. Także to rozsądna polityka gospodarcza jest fundamentem, na którym bogactwo z dowolnego źródła można dopiero wypracować. Inny kontrast pomiędzy tymi państwami wynika bezpośrednio z obecnego poziomu życia. Imigranci z Zimbabwe stanowią w Botswanie tanią siłę roboczą. Co ciekawe, bardzo cenioną. To dlatego, że przez lata Zimbabwe funkcjonowało naprawdę sprawnie i ujmując to najprościej jak tylko można, jego mieszkańcy mają fach w ręku. Tyle, że ich własne państwo często nie daje perspektyw do rozwoju.
Jeszcze ciekawsza jest charakterystyka mieszkańców Botswany. Obcokrajowcy dostrzegają, że Botswańczycy są bardzo dumni ze swojego państwa. Tyle, że ta duma ociera się czasami o pychę. Można od nich usłyszeć zdania typu: u nas jest dobrze, my nie musimy nigdzie wyjeżdżać, to do nas przyjeżdżają do pracy. I gdzieś w tym wszystkim gubi się motywacja do rozwoju. A później bywa, że ktoś woli zatrudnić robotników z Zimbabwe, bo zrobią coś taniej i lepiej. Podkreślam, że to tylko anegdotyczny przykład, ale jednak da się dostrzec, że dobrobyt rozleniwia, a trudności motywują.
Wolność gospodarcza po botswańsku, czyli czas odpowiedzieć na pytanie, czy Botswana to afrykański Hongkong. Nie do końca. Czasami mówi się, że to Szwajcaria Afryki, ale tutaj akurat chodzi o pewien ład i porządek w państwie. Natomiast patrząc czysto ekonomicznie, do Hongkongu jeszcze trochę brakuje. Także w tym aspekcie Botswana nie wyróżnia się może globalnie, ale lokalnie już zdecydowanie tak. Pomijając Mauritius, czyli malusieńkie wyspiarskie państwo na wschód od Madagaskaru, to właśnie tutaj jest najwięcej wolności ekonomicznej na kontynencie. Nie chodzi mi tylko o subsaharyjską Afrykę. Mowa o całej Afryce. Według rankingów jest tutaj również więcej wolności ekonomicznej niż w Polsce. Wyższa kwota wolna od podatku, niższe stawki podatku dochodowego, do niedawna w ogóle nie było tutaj podatku VAT. Ostatnio wprowadzili, ale wynosi tylko 10%. Nie 15 czy 20, bo to przecież wiadomo, że człowiek mógłby oszaleć przy takim ucisku podatkowym, to znaczy dopłacać 1/5 wartości towaru za każdym razem, kiedy coś kupuje. Podatki są tutaj niskie, a mówiąc konkretniej, najniższe w Afryce. Swoją drogą nie wiem dlaczego tu na drugim końcu świata ojczyzna mi się przypomniała. Chyba dlatego, że potwornie tu gorąco, a bardzo mało wody wypiłem. I taki związek frazeologiczny w języku polskim. Być albo... Nie, to nie ten. Być 100 lat za marzycie... Nie, już wiem. Być 100 lat za malarzami. Nie, to jeszcze jakoś inaczej było. No nie pamiętam. Idziemy dalej.
Z naszej, polskiej perspektywy w tym momencie może pojawić się tylko jedno naturalne pytanie. Jak to więcej wolności w gospodarce jest w Botswanie niż w Polsce? Normalnie, Botswana jest po prostu 10 oczek wyżej w tym rankingu. Polacy niech się dziwią, a tymczasem mieszkańcy Botswany mają kwotę wolną od podatku na poziomie 13 tysięcy złotych. Od kolejnych 13 tysięcy złotych muszą już zapłacić podatek dochodowy, ale pierwszy próg wynosi tylko 5%. W tym przedziale mieści się większość mieszkańców tego państwa, więc można powiedzieć, że większość społeczeństwa właściwie nie płaci podatku dochodowego. Tyle że to porównanie jest niewątpliwie pobudzające, jednak Botswana to nie jest dobry przykład takiego typowego liberalizmu gospodarczego. Rząd cały czas pełni dużą rolę w gospodarce, a pieniądze na utrzymanie sektora publicznego płyną przede wszystkim z diamentów, więc niekoniecznie trzeba ich szukać w kieszeniach obywateli.
Najważniejsze i jednocześnie najtrudniejsze zadanie stojące przed botswańską gospodarką to dywersyfikacja. Diament cieszy się względnie stałym popytem na rynku światowym, także problemów ze sprzedażą raczej nie ma. Jednak w przypadku Botswany chodzi bardziej o podaż niż o popyt. Niektóre szacunki mówią, że złoża mogą się wyczerpać już w 2030 roku, czyli lada chwila. Zdają sobie tutaj z tego sprawę i robią co tylko się da, żeby znaleźć inne źródła utrzymania. Rozwijane są m.in. turystyka i rolnictwo. Ponadto Botswana chce być takim centrum biznesowo-finansowym w tej części świata. W interesie tego państwa jest utrzymanie tej dobrej opinii, którą wypracowało sobie w ostatnich dziesięcioleciach. Jeżeli ktokolwiek, gdziekolwiek na świecie pomyśli, chce robić interesy w Afryce Subsaharyjskiej, to jego pierwszym skojarzeniem ma być właśnie Botswana. Tutaj mają znajdować się siedziby firm i instytucji międzynarodowych. Postscriptum. Podatek VAT został w Botswanie podniesiony z 10 do 12%. Chyba rzeczywiście muszą uważać, żeby za kilka lat nie oszaleć. No cóż, raz jeszcze. Powodzenia, Botswana.